3. Witam Was wszystkich w kolejnym materiale na naszym kanale. Dużo rozmawiamy o pogodzie. No i raz na jakiś czas wspominamy też o anomaliach, jakie mogą być w kolejnych miesiącach. Ostatnio było prawie pół miesiąca temu, to teraz znów sobie o tym pogadamy i zacznijmy od anomalii średniej temperatury na grudzień, styczeń, luty, marzec. Mamy wyliczenia już z 13 listopada. Zobaczymy, czy coś się zmieniło, ale też przy okazji sprawdzimy dodatkowe parametry, więc zapraszam Was wszystkich oczywiście serdecznie. No i zaczynamy, moi drodzy, zaczynamy oczywiście od głównego tutaj dania, które nas najbardziej interesuje, więc anomalia średnia temperatury na kolejne miesiące. Zaczynamy od grudnia. Generalnie patrząc na wszystkie 4 miesiące, widzimy cały czas bardzo mocną anomalię dodatnią. Oczywiście tutaj na to po kolei będą szły zbliżenia. Kolory od żółtego do czerwonego to jest anomalia dodatnia względem normy 1991-2020, a kolory niebieskie, wszystko odcienie niebieskiego to jest anomalia ujemna. I tutaj zaczynamy od grudnia. Zajmijmy się, moi drodzy, grudniem. W przypadku grudnia widzimy bardzo mocną anomalię, szczególnie nad Rosją, szczególnie nad Skandynawią, również nad Polską, szczególnie północną. Ta anomalia będzie dosyć duża, do 1,5, do 1,5 stopnia Celsjusza. Natomiast cały czas nad Morzem nad Morzem Czarnym widzimy anomalię ujemną, czyli tutaj mamy kolor niebieski i powiem Wam szczerze, to nie znaczy, że tam będzie zaraz zimno, że tam będzie mróz czy coś. Nie, zupełnie to nie oznacza. Oznacza to tyle, że tutaj mamy ogólnie przyjęte wyższe temperatury niż u nas i u nas będą po prostu temperatury wyższe niż w tych poprzednich latach, prawdopodobnie w grudniu. Natomiast tutaj na południu te temperatury mogą być niższe niż w poprzednich latach na tym obszarze. To nie znaczy, że to będą niższe temperatury niż w Polsce, bo padały takie zapytania, więc oczywiście nie. Ale widzimy, że tutaj mamy anomalię ujemną na tym obszarze. Sprawdźmy sobie styczeń. W przypadku stycznia naszły pewne zmiany. Te zmiany są dosyć dobrze widoczne, bo cały czas anomalia dodatnia bardzo duża jest nad Rosją, nad Finlandią również, ale już zobaczcie, Polska niekoniecznie. Tutaj mamy temperatury w normie, jedynie północny wschód z temperaturami, z anomalią dodatnią, a więc temperatury powinny być tam troszeczkę wyższe niż w poprzednich latach, niż w tej średniej, w tej normie. Widzimy również anomalię dodatnią w Europie Południowej, południowo południowo też tam zachodniej. Następnie mamy luty. W przypadku lutego znów anomalia dodatnia praktycznie w całej Europie. Mamy plus, tu również mamy anomalię dodatnią, tu bez dwóch zdań cały czas anomalia dodatnia. Marzec również Skandynawia z anomalią dodatnią, Polska też, tylko tutaj w przypadku Polski ta anomalia dodatnia powinna być po prostu mniejsza, więc widzimy, jak to wygląda, jaka jest konkluzja na tą chwilę. Konkluzja, moi drodzy, jest taka, że generalnie Skandynawia, Rosja, Finlandia, również kraje na północ od naszych granic, na północny wschód, mogą spodziewać się po prostu wyższych temperatur niż u nich powinny być względem, porównując to do tej normy z 91 do 2020 roku. Mając tą informację, moi drodzy, ja już przechodzę do kolejnego tutaj wyliczenia. Anomalia sumy opadu. No i znów anomalia sumy opadów. Mamy grudzień, styczeń, luty, marzec. Zaczynamy od stycznia i tutaj widzimy w Polsce północnej anomalia dodatnia, więc tutaj tego opadu w grudniu troszeczkę więcej może być. Cały czas widzimy no, dosyć srogi temat związany z Norwegią. Tutaj ta anomalia byłaby naprawdę duża, więc więcej tych opadów niż w tej normie, którą tutaj widzicie z 99, od 91, przepraszam, do 2020. Natomiast Morze Śródziemne i tutaj te okolice raczej tutaj z tą anomalią sumy opadu ujemną, więc tamtych opadów byłoby mniej. Co to oznacza? To raczej wskazywałoby, że niże wędrowałyby sobie tutaj na północ, no i generalnie te opady w cudzysłowie rozbijałyby się przede wszystkim o Norwegię. To jest coś, co było też ostatnio, kiedy chociażby u nas była blokada typowo wyżowa, natomiast nad Norwegią, Szwecją, Finlandią przychodziły kolejne niże i przynosiły opady deszczu. Wygląda to w ten sposób. Może tak będzie, zobaczymy. Styczeń tutaj jest anomalią ujemną, z anomalią ujemną praktycznie w całej Europie, prócz Morza Śródziemnego. To by znów oznaczało, że niże wędrowałyby w tym kierunku, więc tutaj indeks NAO bardzo by do tego pasował. Też sobie w jednym z odcinków omówimy. Luty u nas w normie według tych wyliczeń, natomiast anomalia dodatnia byłaby w Europie Północnej i w Wielkiej Brytanii, anomalia ujemna znów w basenie Morza Śródziemnego. No i marzec tutaj mamy znów z anomalią ujemną prawie w całej Europie, Norwegia z anomalią dodatnią, więc mamy kolejny temat, kolejne tutaj wyliczenie i lecimy, moi drodzy, dalej.
Ok, przechodzimy, moi drodzy, do anomalii związanej z średnią temperaturą powierzchni morza i tutaj sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. I widzimy tutaj przede wszystkim, że jest raczej bez większych zmian, a więc cały czas mamy sytuację taką, że Morze Czarne z anomalią ujemną, natomiast dosyć mocna anomalia dodatnia nad Morzem Bałtyckim, czyli powierzchnia morza jest cieplejsza względem normy z lat 99-2010. I tutaj to jest raczej bez większych zmian. Warto zwrócić uwagę na Atlantyk, który jest bardzo ciepły. I styczeń pod tym kątem znów niewiele różnic nam da, a więc anomalia dodatnia w Oceanie Atlantyckim, w Morzu Bałtyckim, w Morzu Śródziemnym, ujemna jedynie w Morzu Czarnym. Ma luty i marzec bardzo podobnie, więc tutaj znów bez żadnych większych zmian. Przejdźmy, moi drodzy, dalej. Jeszcze anomalia średniej temperatury na wysokości 850 hektopaskali. No i cały czas jest anomalia dodatnia w grudniu, szczególnie tutaj w basenie Morza Bałtyckiego, przepraszam, oraz nad Norwegią, Szwecją. W styczniu również te fale cieplejszego powietrza na tej wysokości mają się pojawiać, w lutym i w marcu w szczególności są widoczne. Mając tą informację, zerknijmy sobie, moi drodzy, na kolejne wyliczenie. Tym razem przejdźmy do eksperymentalnej prognozy od IMGW i zobaczmy, jak tutaj sytuacja będzie wyglądała. Ja będę kamery też wyłączał po części, żebyście mogli zobaczyć. Mamy średnią temperaturę powyżej normy, w normie poniżej normy. Tutaj są te termometry czerwony, odpowiednio szary i niebieski oraz krople. To oznacza sumy opadów powyżej normy, w normie i poniżej normy. I mając tą informację, możemy teraz omówić sobie te materiały i zerknijmy, jak to wygląda w najnowszych wyliczeniach. Grudzień, podobnie jak w poprzednich naszych tutaj omówieniach, zachód kraju z opadami powyżej normy, znaczy inaczej, zachód kraju z temperaturami powyżej normy, wschód kraju z temperaturami w normie, a opady powyżej normy w całym kraju. W grudniu sprawdźmy, gdzie najwyżej. Gorzów Wielkopolski, temperatury Koszalin, Łódź. No to tutaj macie te informacje, możecie sobie to przeczytać. Natomiast my przechodzimy do stycznia. No i styczeń z opadami w normie teoretycznie w całym kraju, natomiast temperatury powyżej normy w całym kraju. I to jest pewna zmiana, bo wcześniej te temperatury były powyżej normy tylko w części kraju, z tego co pamiętam. Więc zobaczymy. No i tu znów mamy prognozę dla miejscowości, więc zostawiam Wam do sprawdzenia. Luty znów, jeśli chodzi o opady, powyżej normy w całym kraju, natomiast jeśli chodzi o temperatury, to w normie w całym kraju. No i zostaje nam marzec. W przypadku marca, co my tutaj widzimy? Temperatury powyżej normy w całym kraju, opady w normie w całym kraju również. Dziękuję Wam, moi drodzy, za to, że tutaj byliście razem ze mną. Kolejne materiały za jakiś czas się pojawią z kolejnych analiz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Życzę Wam dobrego dnia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.